Cześć, witajcie na kanale CTG TV. Ja nie jestem Franek
A ja ostry.
i dzisiaj zapraszamy Was na film, który w sumie wyszedł przez przypadek.
Także weźcie całą wiedzę, którą macie o kolumnach gitarowych i wszystkie swoje doświadczenia, które zdobyliście przez ostatnie 10, 5 albo 20 lat i wyrzućcie je do śmietnika, bo dzisiaj nic nie ma sensu.
A dlaczego nie ma sensu? <clears throat> Ano dlatego, że chcieliśmy dla Was nagrać film, w którym porównamy sobie trzy paczki, ale nie na zasadzie tak jak ostatnio wielkości, tylko po prostu weźmiemy trzy kolumny w trzech rozmiarach 112, 212 i 412 i po prostu sprawdzimy, czym one się różnią, tak jak zostały do nas wysłane, tak jakbyście je chcieli zabrać ze sklepu albo po prostu pożyczyć od kogoś. No tylko problem pojawił się w trakcie, jak zaczęliśmy nagrywać próbki.
Ale zanim zaczniemy gadać o próbkach, to wiecie, specjalnie na tą okazję się przygotowaliśmy. Po pierwsze zabrałem ze sobą z domu Jacksona na wspaniałych przetwornikach Vermilion Pickups. Odpaliliśmy w końcu Piwora, podłączyliśmy paczkę, no i zaczęliśmy sobie kręcić brzmienie. No i kręcimy, kręcimy, tu coś zabraliśmy, tu coś dodaliśmy, no i wyszło ono całkiem niezłe.
Zaczęliśmy sobie nagrywać te nasze próbeczki od kolumny 212, bo tak się szczęśliwie złożyło, że już stała w naszym pomieszczeniu, była przygotowana, wystarczyło do niej podłożyć mikrofon. W tym wypadku był to Austrian Audio OC7. No i nagraliśmy sobie, tak jak Jacek powiedział, pokręciliśmy brzmienie, nagraliśmy pierwszą próbkę, spoko. Więc teraz wypadałoby zmienić kolumnę. I co się okazało?
I stało się coś dziwnego. W poprzednim filmie, którymś z poprzednich filmów, zakładałem, że zmieniając kolumnę z mniejszej na większą, będzie głośniej. A tu nie powiem wam, co się stało. Po prostu posłuchajcie całego porównania.
Warto dodać do tego, że nie zmieniliśmy głośności na wzmacniaczu, to znaczy w ogóle nie zmieniliśmy nic oprócz samej kolumny. A chyba słyszeliście, że 112 jest zauważalnie głośniejsza na nagraniu od 212. No i o czym to może świadczyć? Nie wiem, bo nie jestem specjalistą, ale domyślam się, że chodzi o rozłożenie mocy na ilość głośników. W 212 ta moc, którą podał wzmacniacz, czyli 5150, była rozłożona równomiernie na dwa głośniki. Tutaj cała moc została przekazana na jeden głośnik i wydawało nam się, że ta różnica w brzmieniu wynika prawdopodobnie z wysterowania głośnika, który też jest jakimś rodzajem przetwornika, więc automatycznie może zmienić swoje parametry, jeżeli dostanie inną moc.
Ale potem podpięliśmy kolumnę 412 i...
I tak jak się tego spodziewaliśmy, kolumna 412 na tej samej głośności i ustawionej mocy wzmacniacza była najciszej. No to wszystko było ok, teoretycznie. Ale brzmienie znowu było zupełnie inne. Co w związku z tym w paczce 212 jest głośnik 16-ohmowy, a w paczce 112 i 412 głośnik 8-ohmowy. No właśnie. I co z tego?
Być może spotkaliście się z takim stwierdzeniem, ja się przynajmniej spotkałem z nim kilkukrotnie, że teoretycznie ten sam model głośnika w wersji 8 i 16-ohmowej gra inaczej. W teorii znowu te 16-ohmowe głośniki powinny mieć trochę więcej środka. No i w sumie na naszych nagraniach to słychać, ale nie powiedziałbym, że to jest potwierdzenie tej teorii, więc po prostu przyjmijmy to jako ciekawostkę. Chciałbym jeszcze wrócić do tej głośności, bo o ile faktycznie na samym nagraniu, z tego powodu, o którym mówiłem wcześniej, czyli rozłożenia mocy na ilość głośników, są różnice w głośności tak jakby w drugą stronę, niż byśmy się tego spodziewali po tym, co pewnie słyszeliście czy czytaliście gdzieś w internecie przez lata, czyli 112 była najgłośniejsza, 212 była po środku i 412 było najciszej. Tak w samym pomieszczeniu jest odwrotnie, bo ilość głośników wpływa na ciśnienie akustyczne, więc teoretycznie 412 w pomieszczeniu będzie głośniejsza, ale na nagraniu będzie ciszej. Co w sumie trochę przeczy samu sobie, ale trochę tak jest.
Oczywiście zapomnieliśmy wspomnieć, że mikrofon, ułożenie go i ustawienie było w tym samym miejscu, albo bardzo, bardzo blisko. I stąd cały czas to nasze zdziwienie, że brzmienie było aż tak różne. Co w związku z tym? Wychodzi na to, że poprzedni test, w którym porównywaliśmy wielkość kolumny z tym samym głośnikiem, miał zdecydowanie więcej sensu niż test dzisiejszy, który wyszedł po prostu z dupy. Jeżeli mielibyśmy sprawdzić to w 100%, jak to zagra, To ja nie wiem, jak to zrobić.
Ja mam jeden pomysł, tylko na ten moment chyba nie jesteśmy w stanie go zrealizować, bo musielibyśmy kontrolować dokładnie ilość mocy podaną na kolumnę w przeliczeniu na ilość głośników, czyli powiedzmy, że dla jednego głośnika chcemy podawać 25 watów i musielibyśmy tę moc liniowo zwiększać w zależności od tego, jak kolumna jest podłączona do końcówki, czego ze wzmacniaczem lampowym nie zrobimy. No i przydałaby się do tego jeszcze jakaś aparatura, której również nie mamy, więc test jest taki, jaki jest i nie nazwałbym tego chyba w ogóle testem, ale raczej ciekawostką. I jaki z tej ciekawostki morał?
Kolumna 2 razy 12 jest najlepsza.
Tak. <laughs> Dla nas jest najlepsza. Znaczy dla nas brzmi najlepiej w tej konfiguracji, no. Tak.
Tak, no, tak, tak, no, tak, no, tak, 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 no, tak.
Tak.
Stop it.
Partnerem tego odcinka o kolumnowych i głośnikowych ciekawostkach była firma HESU, która dostarczyła do nas te kolumny i dzięki niej możemy to przetestować i dowiedzieć się różnych dziwnych rzeczy o kolumnach gitarowych, o których nie mieliśmy pojęcia. I mamy nadzieję, że wam też się takie ciekawostki spodobają. No i co? Pamiętajcie o zostawieniu jakichś łap w górę, subskrypcję.
Albo w dół. Dzwoneczki.
No i co? Dzięki wielkie za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale.
CTG TV! Dlaczego ty masz 7 napisane na czapce?
Nie wiem, no co?
Mike Thompson?
Mike?
Mick Thompson? Mike. Mike Thompson? <laughs> To jest bratem Micka. <laughs>